Głośny, choć na razie przegrany spór chorych na hemofilię zakażonych żółtaczką ze Skarbem Państwa o odszkodowania ma ten dobry skutek, że znajdą się pieniądze na leczenie dzieci chorych na hemofilię. Będzie to leczenie finansował Narodowy Fundusz Zdrowia. Przy okazji znalazły się też pieniądze na pompy insulinowe dla dzieci chorych na cukrzycę, co cieszy nie tylko Małgorzatę Wiśniewską.
Wczoraj o chorych na hemofilię było głośno, bo zakażeni w latach osiemdziesiątych wirusem zapalenia wątroby złożyli bezprecedensowy pozew o odszkodowanie od Skarbu Państwa. Chorzy na hemofilię w Polsce nie mieli do tej pory szans, by zapobiegać skutkom choroby. Dziś minister zdrowia znalazła pieniądze na pomoc chorym dzieciom. Będą dostawać czynnik krzepnięcia krwi, tak jak w innych krajach, nie tylko po wylewach, ale tak, by im zapobiegać.
Bardziej opłaca się postawić na profilaktykę niż na leczenie powikłań.
Stowarzyszenie Pacjentów docenia decyzję ministerstwa, wskazuje jednak na leki syntetyczne, niewiele droższe i znacznie bezpieczniejsze.
Nie chcielibyśmy, żeby dzieci doświadczały różnych problemów, których my doświadczaliśmy w przeszłości. Krew jest zawsze źródłem jakichś potencjalnych czynników zakaźnych, nowych, nieznanych jeszcze.